Znasz to uczucie, kiedy wszystko w tobie krzyczy, a świat oczekuje, że zachowasz spokój? Wiesz, jak to jest, kiedy życie wali się na głowę, a ty nie możesz się rozsypać? Mnie coś takiego spotkało. Pewnego dnia rano dowiedziałem się, że moja córka została uprowadzona, zniknęła. W jednej chwili chciałem rzucać wszystkim, płakać, krzyczeć, bić, ale nie mogłem. Powiedziałem, że jeśli nie opanuję emocji, nie będę mógł jej odzyskać. I wtedy zrozumiałem, emocje są moimi sługami, a nie panami. Nie chodzi o to, by nie czuć, chodzi o to, żeby być świadomym tego, co się czuje i co się z tym robi. To ty jesteś kapitanem, a nie twoje emocje. Dlatego zapraszam cię 10 maja o 15 do hotelu Mercure w Hamm na wielkie otwarcie naszego klubu lokalnego, klubu 555 Hamm, gdzie uczymy się właśnie takich rzeczy. Będzie z nami sam Fryderyk Karzełek i ludzie, którzy chcą żyć świadomie. I jeszcze apel do członków klubu 555DE, naszego stowarzyszenia. Dajcie znać, czy będziecie. I ważne, czy dołączycie wieczorem na wspólną kolację z Fryderykiem. Bo nawet to trzeba właśnie zaplanować. A teraz pytanie, kto dziś rządzi twoimi emocjami? Ty czy one tobą? Zakup bilet, miejsca są ograniczone i do poniedziałku jest jeszcze promocyjna cena. Do zobaczenia.